Hej krasnale! Dzisiaj miś Teodor chciałby Wam powiedzieć, że od pszczółek mamy nie tylko miód, są również inne produkty, które dla nas są bardzo pożyteczne i zdrowe. Poznamy niektóre z nich. Pierwszy będzie propolis, czyli kit pszczeli. Propolis jest to mieszanina wydzielin pszczół i substancji żywicznych w pąkach drzew. Przyspiesza procesy gojenia i regeneracji tkanek. Ma silne działanie bakteriobójcze. Kolejnym produktem, który mamy od pszczół, jest pyłek pszczeli. Pyłek pszczeli bardzo wzmacnia i odtruwa nasz organizm. Kolejnym produktem jest pierzga. Pierzga, czyli pyłek kwiatowy. Pyłek kwiatowy zmieszany z miodem lub nektarem jest świetnym preparatem wzmacniającym organizm. Kolejnym produktem jest mleczko pszczele. Mleczko pszczele. Mleczko pszczele jest to wydzielina ślinianek młodych pszczół robotnic. To mleczko nazywane jest często eliksirem młodości. Ma bardzo duże właściwości odżywcze. Larwy pszczół są karmione przez pierwsze 3 dni życia, a królowa pszczół żywi się nim przez całe życie. I kolejnym, ostatnim już produktem, który mamy również od pszczół, jest wosk pszczeli. Wosk pszczeli jest to wydzielina pszczół, która służy im do budowania plastrów w ulu. Wykorzystywana jest do produkcji nowych plastrów oraz świec o pięknym zapachu. Jeżeli wybierzecie się z rodzicami, kochane krasnoludki, na wycieczkę do sklepu ze zdrową żywnością, będziecie tam mogli poznać różnorodne gatunki miodu, ich właściwości. Dowiecie się także właśnie o właściwościach pozostałych produktów, które mamy od pszczółek.
W takim sklepie dowiecie się też, możemy powiedzieć takim wierszykiem, że propolis to lek natury, inny niż różne mikstury i syntetyczne leki, które przynosisz z apteki. A więc zamiast do apteki, chodź po leki do pasieki. Zapraszam Was, abyście jak najwięcej jedli zdrowego miodu i również pozostałych produktów od pszczółek używali wtedy, kiedy tylko możemy, tak żebyśmy byli jak najbardziej zdrowi. Do widzenia, krasnale. Pa, pa.